Cześć! Dzisiaj już trzecie wideo z cyklu pomysłów na książkę, szczególnie na książkę taką ekspercką, związaną z Waszym zawodem czy biznesem. I dzisiaj takie trzy tematy, może trochę bardziej związane z trenerstwem, ze szkoleniami, ale niekoniecznie, bo też mogą je wykorzystać wszyscy, którzy w jakiś sposób doradzają ludziom, czyli na przykład dietetycy, trenerzy personalni, no nie wiem, doradcy finansowi nawet, czy księgowi, czy prawnicy, także tutaj rozstrzał jest dość szeroki. Ale żeby nie przedłużać, zaczynajmy. Trzy kolejne przykłady na to, jak stworzyć, jaki można wykorzystać schemat do stworzenia swojej książki. No i dzisiejszy pierwszy sposób to opisanie konkretnej metody. I tu jako przykład mam dla Was książkę Angażujący lider, Angażuj, żebyś nie musiał motywować, w której autorzy, jest ich trójka, Ewa Błaszczak, Sławek Błaszczak i Piotr Kolmas, opisali konkretną metodę, którą wykorzystują w swojej firmie. Zatem, po pierwsze jest to to, nad czym na co dzień pracują. Po drugie, jest to fajna książka, którą mogą dołączać do szkoleń, jakie prowadzą. Po trzecie, jest to książka, która opisuje metodę, więc znowu, jeżeli ktoś ją przeczyta i spodoba mu się, może wdrożyć ją w swojej firmie sam lub też odezwać się do nich i zaprosić ich na szkolenia. Zatem zobaczcie, taka książka opisująca metodę, w jaki sposób pracujecie, również sprzedaje Waszą metodę jako usługę i Wasze usługi na przykład wdrażania tego. Pokazuje też podejście, w jaki ktoś pracuje. Ważne jest w tym właśnie schemacie, żeby nic nie ukrywać. Najgorsze są książki, jeśli napiszecie, no trzeba by było coś wdrożyć, ale nie powiem Wam dokładnie co, bo musicie u mnie coś kupić. Nie, jeśli decydujecie się na książkę opisującą Waszą metodę, opiszcie wszystko bardzo dokładnie. Wiadomo, że i tak klienci mają swoje szczególne sytuacje, może trochę bardziej nietypowe i wtedy zgłoszą się do Was po konsultację, czy właśnie po szkolenie, czy też po pomoc we wdrożeniu. Natomiast dajcie im minimum, przynajmniej minimum takie, żeby sami mogli tą metodę wypróbować. Bo jeżeli zobaczą, że są wyedukowani przez Was, że to działa, dużo chętniej będą z Wami pracować. Poza tym wiele osób lubi takie książki, gdzie może konkretnie z nich skorzystać i od razu wdrożyć je w swoim biznesie. Zatem cała książka, opisana metoda, podane przykłady, jak można ją wdrożyć, podane różne przypadki i macie gotowy taki podręcznik, który również możecie na przykład jako upselling proponować Waszym klientom albo sprzedawać przy okazji wystąpienia na konferencjach czy też Waszych szkoleń.
Drugi schemat jest podobny do metody, ale bardziej opisuje konkretny program do przejścia. Czyli tak jak w książce Angażujący lider mieliśmy opisaną metodę i jej wdrożenie, tak drugi pomysł, czy taki schemat tworzenia książki, to jest konkretny program do przejścia. I tutaj świetnym przykładem jest książka Droga artysty Julie Cameron, czyli 12-tygodniowy program, tak, budzenia swojej kreatywności. Ja bym nawet powiedziała, że to jest taki program, jak radzić sobie ze swoim oporem, nawet bardziej niż samą kreatywność pobudzać, bo dużo jest właśnie na ten opór nakierowane. Ale o co chodzi w tym schemacie? Czyli bierzecie cały program, jaki macie i opisujecie go w książce, czyli pozwalacie komuś przejść przez waszą metodę. I znowu, jeżeli to jest coś, z czym pracujecie na co dzień, możecie tą książkę wtedy stosować z waszymi klientami i prowadzić takie programy pod swoim okiem. Czyli zobaczcie, jeśli ktoś chce, kupuje sobie książkę i robi to sam. Jeśli nie chce, robić tego sam. Jeśli potrzebuje dodatkowej motywacji i chce z Wami pracować i chce mieć więcej konsultacji, to macie gotowy materiał do pracy, czyli jakby podręcznik do pracy z tymi osobami, a zarazem macie, tak dajecie usługę właśnie taką konsultacyjną swoją. Może być to program do przejścia, nie wiem, zakładania swojej firmy na przykład, tak teraz sobie pomyślałam, albo co mogłoby tu być? Program jakiś dietetyczny, który ktoś zaczyna robić. I znowu, może być to Wasz produkt upsellingowy, który dodajecie klientom do konsultacji. Może być to osobny produkt, który znowu sprowadza Wam klientów. Może być to produkt, który proponujecie przy okazji jakichś Waszych wystąpień, szkoleń, czy też na przykład przy okazji tego, że piszecie artykuły do jakichś specjalistycznych, eksperckich gazet, możecie pokazywać, że macie też książkę i może być to produkt Wasz taki pierwszy, najtańszy, dzięki któremu ludzie zapoznają się lepiej z Wami. Także jeden to było opisanie metody, dwa to jest opisanie programu, przez który ktoś przechodzi. Trzeci schemat stworzenia książki jest bardzo popularny wśród nauczycieli takiego tworzenia książki w Stanach Zjednoczonych. I między innymi książka Bogaty, biedny, różni i mentalnie Harva Ekera jest napisana w ten sposób. I jest to po prostu zapis szkolenia. Jeśli popatrzycie na wiele książek, które są na rynku, to są one zapisem szkoleń lub zapisem wystąpień lub zapisem całych jakby wykładów niektórych osób. Jeśli się nie mylę, to chyba Eckharta Tolle Potęga teraźniejszości też powstała w ten sposób, że zostały spisane jego wykłady, które on dawał. Zatem może to być jedno szkolenie, które nagracie, spiszecie i pokażecie, tak? I stworzycie z tego książkę. Może to być zapis wielu wykładów i wtedy to niekoniecznie jest opisana tylko jedna metoda, czy niekoniecznie jest opisany program. Jeśli jest to jedno szkolenie spójne, no to rzeczywiście będzie to się mieściło w formie takiego podobnej jak opisanie programu, przez który ktoś przechodzi, czyli tu w tym przypadku szkolenia. Tak jest w przypadku książki Harva Ekera, o której wspomniałam, że dokładnie, jeśli przeczytaliście jego książkę, dokładnie te same słowa usłyszycie podczas jego szkoleń. Tak? Podczas takiego trzydniowego jego szkolenia. Więc to jest taki sposób, można powiedzieć, dość szybki, bo jeśli macie dużo wystąpień, jeśli macie dużo szkoleń, jeśli macie gotowe te szkolenia, to tak naprawdę nagrywacie to w formie audio, spisujecie, a potem już pracujecie nad gotowym tekstem. Czyli wiadomo, trzeba go obrobić, trzeba go wygładzić, trzeba dodać może jakieś przykłady lub dodatkowe ćwiczenia do całego tekstu, ale jest to znacznie prostsze do zrobienia niż opisywanie wszystkiego od początku. No i dzisiaj takie trzy przykłady, schematy tworzenia książki ode mnie. Dwa poprzednie wideo możecie znaleźć tutaj podlinkowane na dole w opisie. Prawdopodobnie też jedno z nich pojawi się jako rekomendowane na końcu tego nagrania. A ja zapraszam Was do zadawania pytań i komentarzy i mam w zanadrzu jeszcze jakieś pomysły ze schematami na stworzenie swojej eksperckiej książki.